Przeżyłam II Wojnę Światową. To można się domyślić, że nie jestem młodą osobą, tylko bardzo, bardzo wiekową, czym się w zasadzie szczycę i cieszę, dopóki mi pozwala to widzieć świat normalnie. I właśnie mój charakter wspomnień jest taki, że te złe to w pamięci mi zostały mniej odczuwalne niż te chwile dobre. Zacznijmy od, jak to klasycznie się mówiło, ab ovo, czyli od początku. Urodziłam się, jak wynika z naszej dotychczasowej rozmowy, bardzo dawno, przeszło 90 lat temu. Urodziłam się w przepięknym miejscu na ziemi, w ukochanym Wilnie, w którym 17 lat mieszkałam. Przeżyłam tam właśnie ten okres dzieciństwa i okres wojenny. I po 17 latach w ramach repatriacji, bo Wilno przeszło, należało już do innego kraju, musiałam wyjechać stamtąd i osiedliłam się od 1946 roku z rodziną w Olsztynie i mieszkam tutaj do dzisiaj. Zresztą i Olsztyn nie jest najgorszym miejscem na ziemi. Przyzwyczaiłam się, początkowo bardzo niechętnie przyjęłam tą zmianę, wydawał mi się obcy i brzydki, ale po tylu latach, można powiedzieć, że trochę się w nim zakochałam. Musieliśmy Wilno opuścić, bo byliśmy Polakami. Wilno przeszło w ręce Litwy, początkowo w ręce bolszewickiej Rosji, potem to była Republika Sowiecka, a potem już autonomiczne państwo, którego stolicą stało się Wilno. I Polacy niestety masowo Wilno opuścili. Zostali tylko nieliczni z nadzieją, że wszystko wróci do dawnego czasu, że będzie dalej Wilno polskie i ten piękny okres rozwoju będzie trwał. Niestety nie doczekali się tego, no i chyba niestety się nie doczekają. Wrzesień 1939 roku. Pierwszy dzień wojny. Oczywiście nikt się z nas tej wojny nie spodziewał. Co prawda były tam jakieś przygotowania obronne, były takie nakazy wykonywane przez społeczeństwo kopania rowów w takich ogródkach czy przydomowych działkach, czy gdzieś na polach, które miały chronić ludność cywilną przed atakami wojska, ale nikt nie przewidywał takich ataków, jakie nastąpiły, to znaczy z góry, z powietrza. Było to wszystko znienacka. W czasie nocy Wilno przeżyło nalot niemieckich samolotów, były ofiary, były rozwalone domy, o których opowiadano z niedowierzaniem, że coś takiego mogło się zdarzyć. Oczywiście szkoły były zamknięte, nie poszłam do szkoły, ale przed oczami przewinął mi się film, który widzę do dzisiaj. Na tej rampie przeładunkowej tabuny polskich żołnierzy, którzy się ewakuowali z Wilna. W niespełna parę godzin zapełniło się to znowu wojskiem, ale całkiem innej kategorii, bo właśnie 17 września, jak wszyscy wiedzą z lekcji historii, mam nadzieję, Rosja sowiecka zaatakowała z drugiej strony Polskę. Z jednej strony byli nazistowskie Niemcy, a ze strony wschodniej właśnie Rosja bez uprzedzenia weszła. A Wilno, wiadomo, leżało na kresach samych, na granicy i to był pierwszy etap napaści tych wojsk radzieckich. Także napatrzyłam się, jak wyglądały polskie wojska, które, no, trzeba powiedzieć, uciekały. I jak wyglądali zwycięzcy, którzy Wilnem zawładnęli wtedy. Był to obraz jak z historycznego filmu, dlatego że umundurowanie tych sowieckich żołnierzy, wyposażenie to było z innej epoki, to jest nie do porównania do dzisiejszych czasów. To były jakieś szare szynele, nawet nie obrębione na dole, tylko obcięte, zamiast plecaków jakichś wojskowych, tak jak nasze wojska były pięknie wyposażone, to były woreczki związane sznurkiem. Nie każdy z tych żołnierzy miał karabin czy jakąś broń. Nie było tak jakiejś kuchni polowej, tylko sami oni tam coś na ognisku warzyli, prażyli, ale zaraz była jakaś garmoszka, zaraz były jakieś tańce, śpiewy. Jak oni mówili sami, choć jeść nie trzeba, no żyć хорошо. I tak to się zaczęło.
Девица стояла, слезы утирала подаренным шелковым платком.
Był taki pakt Ribbentrop-Mołotow, którego oczywiście Niemcy nie dochowali, bo to był pakt gwarantujący takie jakieś wspólne działanie. Niemcy zaatakowali tą Rosję bolszewicką też niespodziewanie. Tak niespodziewanie. Działo się to w czerwcu, po 22 zdaje się czerwca, już tak dokładnie nie pamiętam, 22 czy 23, w niedzielę, w piękny dzień. Oczywiście ja znalazłam się w takiej sytuacji, że blisko, jak mówiłam, mieszkaliśmy tak w zasadzie poza miastem, było taka miejscowość Porubanek nazywała się, chyba się nazywa ten Porubanek do dzisiaj, z czego słynął? Z wojskowego lotniska. Także z naszego domu widać było to lotnisko, to było dość daleko, ale to był taki rozległy, pusty teren i było widać, jak tam startują, lądują samoloty polskie oczywiście wtedy jeszcze. Potem jak weszli Rosjanie, no to lotnisko przybrało charakter inny, właśnie taki wojskowy Rosji Sowieckiej. To był przepiękny obszar, trochę zalesiony, pagórkowaty, nadający się na wycieczki, na odpoczynek. I tam właśnie tej pechowej niedzieli wybrali się moja mama ze mną, ja wtedy miałam lat, no tam chyba 11 czy 12, i trzy sąsiadki też z gromadką dzieci. Wzięliśmy na cały dzień zaopatrzenie i jak zwykle w taki wolny dzień pojechaliśmy tam dwa przystanki koleją, potem jeszcze pieszo, do takiego lasku na górkę, skąd był przepiękny widok na to lotnisko, na samoloty, które tam stały, te radzieckie. A myśmy tam biwakowali, bawili się, jedli te wszystkie smakołyki, które nasze mamy przygotowały i była świetna zabawa do pewnego momentu. Potem stała się jeszcze piękniejsza, dlatego że widzimy, że coś się na tym lotnisku dzieje. Ale my patrzymy to jak widzowie w kinie. Patrzymy, że jakieś wybuchają płomienie, jakieś huki, detonacje. Mówimy, o, manewry, ćwiczą się. Widzimy, że część samolotów startuje w górę, ale nad nimi krążą inne samoloty, znacznie szybsze.
Zwinniejsze, mniejsze i to były Messerschmitty niemieckie. I my widzimy, bo jesteśmy bardzo blisko tego lotniska, że te samoloty mają te hakenkreuze na skrzydłach, znaki, że mają pomarańczowe końce skrzydeł, ale uważamy wszystko, że to są ćwiczenia. I mówimy tak, pomarańczowym materiałem są zakryte gwiazdy, te czerwone krasnoarmiejców, a to jest tak, żeby było wiadomo, że to jest ten przeciwnik na niby. I latają te samoloty radzieckie, ale inne, bo to były jakieś stare jaki, ciężkie, mało zwrotne i padają jak kaczki postrzelone, jeden po drugim na ziemię wybuchają, a my się patrzymy i śmiejemy, że to takie piękne widowisko, że tak ćwiczą, że takie to są jakieś magiczne sztuki pokazywane. Ale widzimy, że ten lasek zapełnia się żołnierzami sowieckimi, którzy jakoś dziwnie się gromadzą w tym lesie, chowają się i patrzą na nas jak na jakieś zjawy z innego świata. I w końcu jeden podchodzi do nas i mówi: Grażdanki, ubierajcie się отсюда, wojna. To znaczy po polsku obywatelki, uciekajcie stąd, wojna. Samoloty niemieckie latają i atakują cywilów, atakują, bo myśmy się chowali po jakichś krzakach, po jakichś tam kartofliskach, a to był czerwiec, to wszystko mało wyrośnięte było na tych polach. Do tego Wilna dotarliśmy zjajani, nieprzytomni, głodni wieczorem, a tam kolejki pod piekarniami, bo wojna. I tak się zaczęło. Od pięknego widowiska, które było tylko jak jakiś sen.